Hej, hej, witam na moim kanale Moje Małe Podróże. Dzisiaj zwiedzamy taki opuszczony dom. Tutaj są ogólnie dwa albo trzy domy. Na pewno dwa. I zobaczymy, co tutaj się w środku kryje. I powiem Wam tak. Jestem zaskoczona, że choć ten dom jest przy drodze, no na takim zadupiu co prawda, ale śmietnik jest, ale dużo rzeczy też jest. No i na przykład tutaj jest szafa pełna wyposażenia. Nie wiem, czy to widać. Tutaj garnitury. Nie zaświetlam światła, bo nie jest tu jakoś bardzo ciemno. Mieszkał tu mężczyzna. Dokument, który znalazłam, pierwszy lepszy na wierzchu, jest 2017 rok. Zobaczcie, ile tutaj <clears throat> pięknych, pełno pięknych ubrań, garnitur, koszule. No i kolejnym miejscem, też ciekawym, jest kuchnia. No, bardzo fajny kredens. Bardzo ładny. Zobaczcie. Piękny. Zaraz Wam pokażę, czy tutaj jest coś jeszcze ciekawego więcej. Tak, a tu jeszcze jest taki schowek. I w tym schowku tutaj jest trochę takich, o, różnych, różnych różności. I zaraz się temu przyglądnę dokładniej. No. Ogólnie dom jest bardzo stary i na pewno bardzo dawno opuszczony, bo skoro znalazłam dokumenty 2017, no to można łatwo sobie policzyć, skoro jest 2025 rok. O. Ok, i tutaj jeszcze jest jedno takie pomieszczenie. To jest prawdopodobnie jakiś składzik albo połączenie składziku z nie wiem czym, z spiżarnią. Tak, to chyba była spiżarnia, składzik i spiżarnia w jednym. Zaraz muszę tu poświecić trochę lepiej, żeby Wam pokazać. No pajęczyny są mega. O, jak ktoś lubi, proszę bardzo. Piękne. Czyż nie?
O, i tu taki stary styl. Bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Tak, dom jest przy drodze, słychać samochody. Więc tym bardziej jestem zdumiona stanem, jaki zastałam tu. Bo naprawdę mogło być gorzej. Mogło być rozkradzione, a jednak nie jest.
I tu idąc do kolejnego pomieszczenia, mamy wyjście na strych, ale wyjście jest niemożliwe. Wiecie, co tam jest? No niestety, no chodźmy tutaj. Kaflowe. Zobaczcie, ale to było malowane. Fajnie. No to dobrze. Morda mi zmarzła.
<laughs> Czy tak gadasz tam? Czekaj, bo teraz ja nie wiem, czy ja nagrywam, czy co robię. No to na dzisiaj tyle. Zapraszam na kanał, na moje małe podróże i do zobaczenia wkrótce.